Witam wszystkich serdecznie w moim podcaście Technik domowy. Możesz to zrobić, mogę to zrobić. I jak na początku zastrzegam, że jest to podcast skierowany do osób dorosłych, osiągających swoje sukcesy w dziedzinach niezwiązanych z techniką, w branżach takich bardziej właśnie prawnicy, lekarze, może nauczyciele, coś takie właśnie talenty, ale niezwiązane z techniką. I na dodatkowo jeszcze, które mają taki trochę z tym problem, a oczywiście mają też dystans i poczucie humoru, więc są trochę osobami w tym temacie nierozwinięte i mają tego świadomość i jakoś by tam chcieli <laughs> bez wysiłku jakiś tam wielki coś tam sobie w domu zbudować, jakiś właśnie taki warsztacik, czy tam miejsce, taką skrzynkę, coś tam. To jest taki jubileuszowy, dziesiąty już właśnie ten podcast. Promocji nie będzie. <laughs> Także pogadamy dzisiaj troszeczkę o takich gratach, narzędziach, prawda? Bo trzeba mieć jakieś narzędzia. I tutaj jest dwie metody. Jak ktoś kiedyś mi powiedział, żeby dostać się na szczyt dębu, to są dwie metody. Pierwsza to zasadzić żołędzia i usiąść, poczekać, aż ten żołędź tam wykiełkuje i tak będzie rósł, a my będziemy tam wtedy szli. Razem z tym i będziemy na szczycie. Drugi to wspinać się po gałęziach już na istniejącym i wybierzemy ten drugi. O co mi chodzi? Chodzi mi o te właśnie zestawy narzędzi różnych, które tam są. I tam jest tak poukładane tego różnych właśnie takich przegródkach, szufladkach, pudełeczkach. I taki właśnie amator majsterkowania, czy tam właśnie takiej techniki domowej, który chce coś, idzie i kupuje takie coś, pudło tego, nie wiadomo co tam jest, ale dużo tego jest, dobrze zapłacił, więc ma. To jest właśnie siadanie na żołędziu, ponieważ nie wie co kupił, ale coś tam kupił, kładzie to na półkę i no i było jak było, jest jak było. Tyle tylko, że pieniądze wydane, a nie wiadomo. Więc ja też takich zestawów mam kilka, ale w tych zestawach brakuje tych rzeczy, które ja używam, czyli klucza, trzynastkę, dziesiątkę, siedemnastkę, dziewiętnastkę i jakiegoś tam śrubokrętu. Reszta wszystko leży, nieużywane. Więc moja metoda jest taka, że kupujemy sobie pojedyncze rzeczy i się z nimi zaprzyjaźniamy. Na początek, ja tutaj mam takie stare rzeczy, ale Kombinerki dielektryczne mają tutaj taką izolację. Trzeba kupić takie, żeby tam trochę kosztowały, nie te najtańsze, takie lepiej takie drogie. One tutaj się ściska, czasami potrafi się tak ścisnąć tutaj, że aż tutaj się złamie. To takie jest możliwe, mi się to zdarzało. Oczywiście tam nie moje, może gdzieś tam w pracy czy coś takiego właśnie. Więc trzeba się wybrać i sobie pooglądać, jakie są, może w internetach. Takie, takie, tutaj się obcina, tym o tutaj widać, wkłada się i się o tak, i się obcina. Cyk, naciska, oczywiście takiego grubego nie, ale jakiś cienki przewód. Drucik można tym obciąć, można tym jakąś tam śrubę wkręcić. Trzeba mieć w domu kombinerki. Trzeba je sobie kupić osobno, dobre, dielektryczne, takie, które tam pasują do ręki. Te widzicie są już trochę takie zużyte, ale też stary już jestem, to, to dlaczego mam mieć nowe kombinerki? Druga rzecz, śrubokręt. Mam taki śrubokręt. On jest taki elektryczno-mechaniczny trochę, dlatego że tutaj ta główka jest izolowana, natomiast ten element nie jest izolowany. W śrubokrętach właśnie sobie nie wziąłem, ale kiedyś jeszcze wezmę. Pokażę, że w śrubokrętach do, do prądu to one tutaj są tak doizolowane, mają samą tą końcówkę, tutaj coś takie białe troszkę, gdzieś tam coś robiłem. Gwiazdka taka, widzicie, tu jest takie czarne, utwardzone. To dobry jest śrubokręt, bo on tutaj się nam nie zużyje tak łatwo przy odkręcaniu właśnie wkrętów, które mają główkę w gwiazdkę. O główce w gwiazdce i o tych wszystkich wkrętach też będzie. Jest też taki śrubokręt właśnie tego typu z tym płaskim, prawda? Więc można sobie kupić dwa takie, jeden większy, drugi mniejszy. I to może być tak, że potrzebujemy śrubokręta i wtedy idzie, i to jest najlepsza sytuacja, że się do czegoś tam przygotowujemy i wiemy, co sobie kupimy, żebyśmy to zlecenie czy to zadanie zrealizowali. Jak już sobie kupimy taki śrubokręt ładny w sklepie, cztery dychy albo za ileś tam, drogi, to można się z nim troszkę zaprzyjaźnić i zabrać go ze sobą do pracy, jako tam taki przycisk do papieru. A jak się troszeczkę zastanawiamy nad tym klientem, jak go tam obsłużyć, czy to tam napisać mu jakiś tam ten pozew, czy cokolwiek, To sobie można to mieć i tak sobie tym obracać, tak, tak, przyglądać się, dotykać i się zaprzyjaźniać. I w sytuacji, kiedy będziemy go potrzebować, to on już będzie naszym kumplem. Wiemy, tutaj ma tak, tu ma tak, to ma takie. Znamy go, to jest nasz już przyjaciel i jest łatwiej. Nie tak, że skrzynka tam stoi na tej szafie, czy tam na półce w garażu. Wyciągamy i nic nie wiemy, co do czego i tak dalej. Zaprzyjaźniliśmy się ze śrubokrętem. Teraz co tutaj mamy jeszcze? Może klucz. Klucz trzynastka. Najpoważniejsze narzędzie, najważniejsze, najczęściej używane. Klucz trzynastka. Ja mam tutaj taki, a tutaj taki. I to jest w jednym kluczu, dwa w jednym. No tam jeszcze może być coś tam popukać, coś tam podważyć, coś tam jeszcze innego, piwo otworzyć, to tak jakoś można piwo otworzyć, więc wielofunkcyjny klucz i też do zaprzyjaźnienia się. Dumamy pracy, mamy go sobie tutaj na biurku i tak się z nim tutaj patrzymy sobie. C R V, co to znaczy, może D I N trzydzieści jeden trzynaście, co to ten D I N może być? Może wpiszmy w internet, co to jest D I N trzydzieści jeden trzynaście. W wolnym czasie. Zaprzyjaźniliśmy się ze śrubokrętem, z kluczem, z kombinerkami. Takie też są klucze. Tutaj mam jeszcze gościa, mi chce uciec. Tak zwane imbusowe, prawda? Można je kupić na sztuki. Tutaj przyniosłem taki nówka nieużywany, prawda? I tutaj piszę na nim, że to jest C R V, tak jak na tym kluczu. I to jest trzy milimetry. dziewięćdziesiąt cztery jest długi i to jest do takich małych właśnie wkrętów. Tutaj ma taką główkę, widzicie, taką, że tak, tak z boku można. Więc takie klucze też są przydatne. One są przeważnie w kompletach sprzedawane i bez problemu taki komplet można sobie kupić. Cieńsze, grubsze. To mamy, wiemy, też do zaprzyjaźnienia się pracy. Można sobie tam nim powachlować, zobaczyć, jakie są wymiary w wolnym czasie, tam troszeczkę wpisać sobie w internet, o tych kluczach coś się dowiedzieć, prawda? Więc tak nie siedzimy na żołędziu, ale z gałązki na gałązkę wchodzimy do góry i to tak zabawa, relaks i taka nauka. Są śrubokręty też mechaniczne, prawda? Tutaj mamy też taki, też ma tutaj gwiazdkę, ale tutaj ma też taki coś i tu można klucz włożyć.
O, i coś tam sobie tak przedłużyć, czyli to już jest wyższa szkoła jazdy. Można też tam gdzieś coś położyć, puknąć tu młotkiem. Młotka nie pokazuję, bo, no, bo młotki to wszyscy znają. Widzieli gdzieś tam te młotki. Także też, ale warto właśnie taki dobry, też nie byle co, z jakąś taką super rączką, ładny młotek. I teraz na koniec jest jeszcze metrówka, przymiar, prawda? On tutaj ma swoją podziałkę. Zaczepiamy, mierzymy. I tutaj taką pokażę sztuczkę taką do trzech. Raz, dwa, trzy.